Dzień dobry ze słowem. 4 stycznia w sobotę, dziś dzień powszedni, i wsłuchujemy się w Ewangelię według świętego Jana. Oto kolejny fragment przeznaczony właśnie na dzisiejszy dzień. Jan stał wraz z dwoma swoimi uczniami, gdy zobaczył przechodzącego Jezusa, rzekł: Oto baranek Boży. Dwaj uczniowie usłyszeli, jak mówił, i poszli za Jezusem. Jezus zaś odwróciwszy się i ujrzawszy, że oni idą za nim, rzekł do nich, czego szukacie? Oni powiedzieli do niego, rabbi, to znaczy nauczycielu, gdzie mieszkasz? Odpowiedział im, chodźcie, a zobaczycie. Poszli więc i zobaczyli, gdzie mieszka i tego dnia pozostali u niego. Było to około godziny dziesiątej. Jednym z dwóch, którzy to usłyszeli od Jana i poszli za nim, był Andrzej, brat szymona Piotra. Ten spotkał najpierw swego brata i rzekł do niego: Znaleźliśmy Mesjasza, to znaczy Chrystusa, i przyprowadził go do Jezusa. A Jezus, wejrzawszy na niego, powiedział: Ty jesteś Szymon, syn Jana. Ty będziesz nazywał się Kefas, to znaczy Piotr. Obraz, który się wyłania z dzisiejszej Ewangelii, to obraz uczniów, którzy są być może rozdarci pomiędzy dwóch mistrzów. Z jednej strony Jan, którego bardzo kochają, a z drugiej strony Jezus, do którego ich Jan odszyła, na którego Jan im wskazuje. I pewnie z jednej strony mają to wielkie przywiązanie, czułość do Jana, który, ich, który był ich pierwszym mistrzem, a z drugiej strony mają Wezwanie, by pójść za Jezusem. I to rozdarcie pomiędzy autorytety ziemskie a niebieskie jest nam także bliskie. Panie Jezu składam w Twoje ręce wszystkie intencje wpisane w komentarzach pod tym filmem, a Ciebie proszę, żebyś na Słuchu zawsze wybierać to, co najświętsze, wybierać Ciebie. Ty, Panie Jezu Chryste, żyjesz i królujesz na wieki wieków. Czekamy na Wasze intencje wpisywane w komentarzach. Dziękujemy Wam za to, że dzielicie się swoim życiem, swoimi intencjami modlitwy. My odpowiadamy na nie słowem Bożym, słowem wsparcia, fragmentem, który jest dedykowany właśnie Tobie. Tym bardziej zapraszam, zachęcam do tej wymiany spraw, w których modlimy się za siebie nawzajem. Do usłyszenia.